Minister Nitras zrobił coś, na co bardzo wiele osób czeka, czyli powiedział, dobra, musimy policzyć, na co, szanowni działacze, wydajecie pieniądze. Pozostaje gorycz przede wszystkim, takie mam poczucie.
Nie chciałabym, żeby Igrzyska Olimpijskie kojarzyły nam się z goryczą. W związku z tym, że jednak zdobyliśmy na tych igrzyskach 10 medali, zawodnicy zdobyli 10 medali. Jest to też motywacja dla młodego pokolenia, że warto wchodzić w sport, żeby walczyć o marzenia.
Nie ma pani takiego poczucia, że to, co mówiło wielu zawodników w trakcie jeszcze tej imprezy, największego sportowego święta, jakim są igrzyska, że to, co oni mówili, to był taki rodzaj desperacji, że mówili to do kamer, bo wcześniej nikt ich nie chciał słuchać. Nasza kolarka, która zdobyła na tej ostatniej prostej srebro, ten 10. medal, która mówi, że musiała sobie sama płacić za zgrupowanie. Do kwietnia, tak spoglądam. Nie mieliśmy nawet informacji odnośnie finansowania, nie mieliśmy rowerów, nie mieliśmy nic. Kombinezony dostałyśmy dzień przed startem,
Jak widać, da się i mamy kolarzy, którzy naprawdę poświęcają swoje życie, mamy trenerów, mamy zawodników, którzy mogą zdobywać medale na największych imprezach i mam nadzieję, że ten medal coś zmieni i mam nadzieję, że w końcu coś to zmieni dla tego kolarstwa, bo ja teraz mam swoją ekipę za granicą i to dzięki niej też jestem tutaj. Mimo tego syfu, który jest wokół nas, daliśmy radę i tylko my wiemy, jakie to było ciężkie.
Znaczy przede wszystkim jest to oczywiście bardzo przykre, bo jeśli mówi to sportowiec zdobywający medal, że on sam się przygotowuje z własną ekipą gdzieś za granicą za własne pieniądze, miał kwalifikację olimpijską i że ten dany związek nie miał jakiegokolwiek wsparcia, no to oczywiście, że to tak nie powinno być i nad tym trzeba pracować.
No, Polski Związek Kolarski już ma od dłuższego czasu problemy i ma to też duże problemy finansowe koru kolarskiego, który był wybudowany, więc i zadłużenia dużego, które jest na Polskim Związku Kolarskim.
które wynikają z czego?
My musimy wybudować w młodzieży przede wszystkim i w dzieciach miłość do sportu i zamiłowania do sportu. Więc musimy ruszyć współpracę pomiędzy resortami, pomiędzy resortem edukacji, resortem zdrowia, resortem...
Ile jest WF-u w szkołach?
Nie ma w klasach 1-3 nie ma WF-u w ogóle. W klasach 1-3 nie mamy lekcji wychowania fizycznego.
Przepraszam, jeszcze raz. Powiedzmy to głośno, przepraszam bardzo, proszę Państwa, powiedzmy to głośno. W klasach 1-3 w ogóle nie ma WF-u, tak?
Tak, no jakby nie jest on prowadzony przez nauczyciela wychowania fizycznego i
Dzieci, czyli dzieci, które w tym momencie, no rozumiem, no, czyli to jest taki nauczyciel, który zajmuje się wszystkim i on się zajmuje też WF-em.
wszystkim, dokładnie.
I takie dzieci, którym się układ nerwowy dopiero rozwija, które są bardzo ruchliwe, one nie mają fachowej de facto opieki pod tym względem.
I przede wszystkim są to dzieci, w których rodzimy zamiłowanie do sportu. Bardzo ważne jest to i to jest naprawdę bardzo ważne, żeby przeprowadzić bardzo dobrą analizę. Ja sama szykuję się na analizę niedobrego startu polskich pływaków na Igrzyskach Olimpijskich.
No miałam zapytać o to, jakkolwiek to jest niezręczne, dlaczego od 20 lat nie ma medali?
No ja uważam, że jednym na pewno z problemów jest to, że nie został po moich sukcesach stworzony żaden program długofalowy. I tak naprawdę Dzisiaj, kiedy ja 3 lata temu przejęłam Polski Związek Pływacki, wprowadziłam projekty upowszechniania, czy to projekt upowszechniania piłki wodnej, czy pływania artystycznego. Zaczęłam poszukiwać środków z różnych innych programów, które pozwalają nam rozszerzać działalność Polskiego Związku Pływackiego. I powoli zaczęłam tworzyć strategię też tego, jak ruszyć dalej, bo pamiętajmy o tym, że polskie związki sportowe są przygotowane na to, aby środki, które otrzymujemy z Ministerstwa Sportu i Turystyki, wykorzystywać na przygotowanie kadr narodowych, czyli od juniora przez młodzieżowca do seniora. My z tych funduszy nie możemy wydać na dziecko. My nie możemy wydać na grupę niższą niż junior, który jest objęty i którego kadrę narodową przedstawiamy w dokumentach ministerialnych. My nie mamy nawet do tego prawa, z tego jesteśmy rozliczani rokrocznie. Koszty dzisiaj wysłania dzieci na jakiekolwiek aktywność fizyczną wzrastają, choć są programy ministerialne jak Aktywna Szkoła, gdzie są organizowane zajęcia pozaszkolne. Znowu odniosę się do siatkówki. Siatkówka ma też program całego Kindera, potem SOSy i później mają program Szkół Mistrzostwa Sportowego. Jest to program 20-letni, który nam dzisiaj daje medal po 20 latach albo więcej. Więc, a jeżeli my patrzymy też na resorty, Ministerstwo Sportu i Turystyki jest resortem, który najczęściej zmienia ministra. Czyli nawet jeżeli ktoś przyjdzie i zostanie ministrem sportu, jest bardzo często wymieniany. Najdłuższym ministrem był minister Witold Bańka i tak naprawdę pod tym kątem też powinniśmy popatrzeć, żeby ktoś, kto przychodzi, i pan minister Nitras ma teraz naprawdę dobrą myśl tego, żeby spróbować powprowadzać zmiany, dyskutować, szukać rozwiązań, to żeby jednak to ministerstwo miało tą głowę trochę dłużej, żeby mogło wprowadzać zmiany.